Przygodo! Przygodo! Ahoj! No, dobry wieczór Państwu. I znowu pod kwadratowym globusem spotykaliśmy się. Więc tak, proszę Państwa, ja jestem oberży światem, globtrotuarem wędrówki i biwaku leśnego. Nie wiem, co to strach, obawa, lęk czy przemoczone onuce. Moim drogowskazem jest przygoda i awantura, a towarzyszami niedoli wierne pepegi, kijek i książeczka szczekowa, czyli, prawda, rozmówki, prawda, na każdym szczeblu. <laughs> Znam wiele języków, niektóre znam osobiście, inne na migi, jeszcze inne ze słyszenia lub patrzenia, bądź przez przypomnienie lub nawet naukę, do której ja nie mam głowy, prawda. Znajomość tych języków obcych nieraz uratowała mi życie, czy choćby kalectwo. Złapany, prawda, kiedyś przez okrutne plemię zaganiaczy, na gorącym uczynku, w czasie snu z córką czarodzieja, prawda, która uśpiwszy moją czujność, pozbawiła mnie konserw. Poprosiłem o rozmowę telefoniczną z ichnim królikiem. Zaganiacze odznaczają się dużą kulturą i posiadają aparat telefoniczny. No niestety, prawda, nie umieją przez niego rozmawiać, co sprytnie wykorzystałem. Po pierwszym halo upadli na ziemię. Po kto mówi, bili mnie pokłony. A jak na koniec spokojnie powiedziałem, obmyłka, wyłącz się, baranie, to mnie na ręcach zanieśli do wąwozu i zrzucili z wysokiego brzegu, co u nich oznacza najwyższe, prawda, uwielbienie. Prawda, nie tylko, prawda, wędruję, ale i czasem usiędę, ale tylko po to, prawda, żeby opisać, przepisać, dopisać lub dosunąć. I oto właśnie kilka z dosunięć w formie książkowej. <clears throat> Balio przez Ontario i pontonem w drugą stronę, w pampach i pumpasach, łapię bąka i nie puszczam. Jeśli dziś wtorek, to jesteśmy, prawda, w Kutnie. Morskie oko ma jaglicę. Załatwiam Seul, prawda, bez wizy do Pizy. Colorado wypadam blado. Z ukrytą kamerą, prawda, nie wiadomo gdzie, wśród nudystów. <laughs> Albo szykuję wora na gubernatora. Oraz taki niepełny raczej tryptyk. Śmieciarki jadą na radiówek i Vera Gruz i rozbiórka. No dziś, <clears throat> prawda, porozmawiamy o mądrości wśród zwierząt żywych. W ich inteligencji, tak zwanej kombinacji i główkowaniu. Otóż najlepsza w główkowaniu jest foka cyrkowa, która potrafi, prawda, odbić piłkę głową 150 razy bez zmęczenia. Bardzo inteligentny jeż jest. Jeż jest. Znany jest chyba tradycyjny sposób, w jaki zaopatruje się, prawda, w jabłka z naszych sadów ten uroczy szkaradnik. Otóż jeż, zdejmuje kolczatkę, prawda, kładzie na sztorc pod drzewem, którym następnie potrząsa, potrząsa. Jabłka spadając, nabijają się na kolce. I teraz to, prawda, wystarczy poprosić kreta, Prawda? Który za jedną malinówkę wykopie dół, żeby jeść mógł znów wleźć pod kolczatkę i smyrgnąć do domu, zanim sadownik Prokop nie nadejdzie z kijem. Prawda? Do pracowitych, ale niezdolnych zaliczamy kujonów. To przebywają one, prawda, na drzewach, posiadają twardy dziób, którym kują. Kują, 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 prawda, i nic. Bo jak się go o co zapytać, to nic nie wie, a kuł cały dzień, no. <laughs> Prawda, no tak. Bananowcy, czyli szympasy. Szympasy są nie tyle mądre, prawda, co cwane. I za banana, prawda, zrobią wszystko. Przeważnie oni tak, łączą patyki lub stawiają, prawda, stołki jeden na drugim, prawda. Ale tylko za banana. Nie, za dwa banany to umieją więcej, prawda, jakieś gacie, prawda, ubiorą, cylinderek zdejmą, prawda. Za kilograma banana to, proszę pana, zatańczą pasodoble albo odejmą od 5467 286, albo i poprowadzą, prawda, ciężarówkę. Ale to wszystko za banany. Za frajer <laughs> nic, nic. A za coś to nie sztuka. To każdy potrafi, no. A niech spróbują za nic. Cwaniaczki. A człowiek musi. I niech mnie nikt nie mówi, że człowiek pochodzi od małpy, bo byśmy też dostawali banany, nie? Szympansom dają za sztuki. Cholera ich jedna. Do widzenia.
Babę zesłał Bóg, raz mu wyszedł taki cud. Babę zesłał Bóg, coś innego przecież mógł, żeby dobrze zrobić wam, żeby dobrze zrobić wam. Babę zesłał Pan. Bóg też chłopem jest, świadczy o tym jego gest. Bóg też chłopem jest, tak jak swing i blues i jazz. Żeby z baby ciągle drwić, żeby z baby ciągle drwić, trzeba chłopem być. Bóg ci zesłał mnie, byś miał kogoś noc i dzień. Bóg ci zesłał mnie i się z tego tylko ciesz. Z woli nieba jestem tu, z woli nieba jestem tu, więc się do mnie módl. Babę zesłał Bóg, raz mu wyszedł taki cud. Babę zesłał Bóg, coś innego przecież mógł, żeby dobrze zrobić wam, żeby dobrze zrobić wam. Babę zesłał Pan. Bóg też chłopem jest, świadczy o tym jego gest. Bóg też chłopem jest, tak jak Swing i blues i jazz, żeby z baby ciągle drwić, żeby z baby ciągle drwić, trzeba chłopem być.
Było piękne lato. Marcin leżał sobie beztrosko na łące i marzył. Był tak rozmarzony, że właściwie nie słyszał ani ptaków, których w tej okolicy było bez liku, ani żab, których tu nie było. Był tak rozmarzony, że nie słyszał nawet krów, które pasły się nieopodal i porykiwały od czasu do czasu. Marcin leżał zatopiony w swoich myślach i leżałby nie wiadomo jak długo jeszcze, gdyby nie wytrąciła go z marzeń nagła, dziwna cisza. Otworzył szeroko oczy i nic nadzwyczajnego nie zauważył. Krowy pasły się spokojnie, ptaszki śpiewały, słonko świeciło, ale już powoli, powoli skłaniało się ku zachodowi. Z daleka dobiegał go dźwięk dzwonów, a nad sobą Marcin usłyszał brzęczenie komarów. Podniósł się na łokciach, usiadł i nadstawił ucha. Wydawało mu się, że dzwony jakoś dziwnie i dłużej niż zwykle dzwonią. Po chwili pomyślał, że to może tylko tak mu się wydaje. Już chciał się położyć i dalej marzyć, ale w tym momencie usłyszał tentent i rżenie konia. Dzwony dzwonić nie przestawały. Nagle Marcin zobaczył drugiego pędzącego konia. Potem trzeciego, czwartego, dziesiątego. W końcu Marcin przestał liczyć, zaszył się w wysokiej trawie i cały w strachu patrzył na to, co się dzieje wokół niego. Gdy wszystko ucichło, Marcin, nie wierząc, że żyje, wstał, popatrzył ze zdziwieniem na straszne pobojowisko i westchnął głośno. No, to już chyba koniec świata. Mamy dopiero XV wiek. Już tyle lat tutaj żyję na tym odludziu, jakim jest Grunwald, ale czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
Kwitnę w kawiarni, samotny jak jamnik, patrzę na przejście dla pieszych, a po ulicach idą aż słychać ludzie, bo muszą w coś wierzyć. Biegną z mozołem, nogi pod stołem, na stole leży talerzyk. Ktoś nie przystanął, nic się nie stało, talerzyk leżał i leży.
W kawiarni za szybą puchnę jak ryba, albo jak anioł w pacierzu. Bawię się nożem, jest coraz gorzej lub jeszcze bardziej pod wieczór. Mógłbym się upić, ale mam w dupie fakt, że kelner coś przeżył. Wuj w Sandomierzu wyleczył nieżyt, talerzyk leżał i leży.